Słonecznie i jeszcze cieplej. Tak w telegraficznym skrócie można by podsumować jutrzejszą pogodę. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Przed nami pogodna, ale chłodna noc. Będzie od 8 stopni na Podlasiu, ziemi łódzkiej i Dolnym Śląsku do 11 na Nizinie Szczecińskiej. Na Pomorzu chwilami więcej chmur i tu może pokropić. Wiatr słaby, jedynie na wybrzeżu umiarkowany. Od rana lazurowe niebo i dużo słońca. Dopiero po południu miejscami na Kaszubach i Warmii oraz wzdłuż granicy zachodniej przelotnie popada i niewykluczone burze. Niektóre mogą być gwałtowne z mocnymi opadami deszczu i porywistym wiatrem. I od 23 stopni na Suwalszczyźnie przez 24-25 w centrum do 28 w Wielkopolsce. W sobotę przez Polskę będzie przemieszczał się front atmosferyczny, a więc popada i będą przechodziły burze. Najczęściej w centrum i na wschodzie, a od zachodu będzie się przejaśniać. Nieco chłodniej, od 20 stopni na Pomorzu Zachodnim do 24 na Podkarpaciu. W niedzielę po porannych mgłach wyjrzy słońce, które zostanie z nami do wieczora. Zanikające symboliczne opady mogą zdarzyć się na krańcach wschodnich. Gorąco tylko na południowym zachodzie, tu 26 stopni. Poza tym około 23. W poniedziałek do 27 stopni na południu, ale już od wtorku napłynie zdecydowanie chłodniejsze powietrze. Taka pogodowa sinusoida. Do zobaczenia.